Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kursu sześć kropka zero. Dzisiaj pokażę Państwu, jak korzystać z YouTube'a. Aby to zrobić, należy oczywiście wejść w naszą przeglądarkę. Jak zainstalować, jak korzystać z naszego konta, pokazywałem w poprzednich odcinkach, do których oczywiście zapraszam. Z, z YouTube'a możemy korzystać również na dwa sposoby. Możemy wpisać adres w tym miejscu youtube kropka p l i oczywiście klikamy na Enter. Pokazuje nam się strona YouTube'a. Możemy kliknąć na nasz przycisk w ten sposób, albo możemy wpisać w naszej wyszukiwarce po prostu YouTube i klikamy Enter. Oczywiście nasza wyszukiwarka nam znajdzie naszą stronę. Jak wyszukiwać filmy na YouTubie? Tutaj ta, ta zasada jest taka sama jak w wyszukiwarce Google'a. Wystarczy, że wpiszemy, jak ja to mówię, łopatologicznie tego, to, co chcemy znaleźć. Na przykład nasze ciasto czekoladowe. Czyli wpisujemy przepis na ciasto czekoladowe. Oczywiście możemy sobie to, w, to wcześniej kliknąć. Tu nawet mamy propozycję przepis na ciasto czekoladowe w mikrofali. Ciekawe, bez pieczenia, z bananami. No, jak widać, są różne opcje, ale załóżmy, że chcemy zrobić ciasto czekoladowe, jak ja to mówię, standardowe. Klikamy, oczywiście nam wyszukuje. Tutaj, tutaj są akurat reklamy, to, to nas póki co nie interesuje. Schodzimy niżej i mamy pierwszą propozycję. Proste ciasto czekoladowe z kanału Po prostu Pycha. Klikamy.
Oczywiście reklama musi nam wyskoczyć. Tutaj YouTube nam proponuje premium, ale my podziękujemy oczywiście. I teraz jak obsługiwać nasz filmik. Przycisk po lewej stronie na, na naszym odtwarzaczu jest to przycisk play, czyli odtwarzamy nasz fil-, filmik lub, lub jeśli mamy telefon na przykład, to możemy go zatrzymać, klikając na ten sam przycisk. Tutaj mamy, tutaj mamy kolejny, przeskakuje nam do kolejnego filmiku. Reklama znowu się wyświetla, niestety. YouTube znowu nam proponuje premium. Ale na przykład y, chcemy, chcemy zobaczyć dalszy etap y, nasze, naszego, y, nasze, naszej kulinarnej, jak ja to mówię, przygody. Żeby to zrobić, wystarczy, że, że przewiniemy w tym miejscu, przytrzymując klawisz, przy, le, lewy przycisk myszy i przesuwamy do interesującej nas minuty, czy też, tak jak w tym przypadku, sekundy. Mnie na przykład interesuje ta sekunda. I klikamy nasz przycisk Otwórz. Jeśli chcemy wyłączyć muzykę, bo na przykład jakiś do, domownik śpi, możemy to zrobić w tym miejscu. Mamy tutaj taki głośniczek. Jak chcemy od razu wyciszyć, klikamy na ten głośniczek i y, muzyka nam się wyłącza. Jeśli chcemy sobie troszkę podgłośnić, to robimy to w sposób analogiczny do przesuwania, przesuwania naszych, naszych, naszego filmiku. Czyli przytrzymujemy, przytrzymujemy nasz suwak i, i przesuwamy głośniej albo ciszej.
Jeśli na przykład ten filmik nam się nie podoba, oczywiście możemy cofnąć, klikając na przycisk w lewym rogu i możemy poszukać in-, innego filmiku, na przykład Murzynek Ekspresowy.
Poznaj Ekspres Esperto, zaprojektowany specjalnie dla kaw Tchibo.
Mu-, musimy tutaj również poczekać, aż reklama minie, albo czasami wyskakuje nam coś takiego jak pomiń reklamy. Możemy kliknąć i reklamy już tutaj nie ma. I również w analogiczny sposób
Cześć.
możemy przyspieszyć filmik,
Przy użyciu trzepaczki ciasto ma być szybkie, a ja nie chcę wyciągać maszyny
możemy ściszyć, możemy zatrzymać, możemy włączyć.
do jego zrobienia. To, że nie macie miksera, nie znaczy, że nie możecie zrobić każdy takiego ciasta.
Jeśli chcemy, aby nasz filmik był na całym ekranie, musimy kliknąć na przycisk w prawym rogu naszego odtwarzacza.
Po prostu trzeba podłożyć troszeczkę więcej wysiłku. Cukier do ciasta dodaję powoli, po to, aby on się nam dobrze rozpuścił.
Jeśli chcemy wyłączyć z, z pełnego ekranu, to w analogiczny sposób poruszamy myszką i w prawym dolnym rogu klikamy na zamknij pełny ekran.
Sukcesem każdego ciasta jest rozpuszczony dobrze cukier, czy to w jajku, czy też maśle. Ok, dodaję
To by było na tyle. Mam nadzieję, że Państwu się podobało i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Do widzenia.